Zapraszam serdecznie na portal WavePC. Codziennie świeża dawka testów, recenzji oraz newsów ze świata IT. www.wavepc.pl. Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na nietypowe składanie, natomiast będzie to składanie od A do Z kolejnego komputera dla jednego z moich klientów. Jednostka oparta o procesor i5 4690K, karta graficzna Radeon R9 380K od MSI, ale jest to wersja z 4 GB pamięci. Za chwilę zobaczycie składanie, będzie to taki rzut od góry, od samego początku aż do momentu, kiedy zaczynam instalować system operacyjny. Całość jest nagrana kamerą sportową BenQ SP2, oczywiście będzie to przyspieszone. Co składanie do momentu instalacji systemu zajęło mi około 50 minut w normalnym czasie, także też nie ma sensu, żeby całość oglądać, bo tym bardziej, że tych składań była masa, ale myślę, że może to być dosyć ciekawe, bo zobaczycie, jak to robię na co dzień. I kolejna kwestia, później prezentacja całych podzespołów oraz testy tradycyjnie w dwóch programach 3D Mark Fire Strike oraz Cinebench R15. Porównamy sobie tym samym tą jednostkę także do innych składanych.
Zacznę od obudowy. Omówienie tej jednostki. Jest to doskonale Wam znana konstrukcja Silentium PC Gladius M35, obudowa, którą widzieliście niejednokrotnie i na pewno nie raz ją jeszcze zobaczycie. Kilka elementów, których nie widać, bo one znajdują się w tej dolnej części obudowy oraz z tyłu, to przede wszystkim jest dysk SSD. Pierwszy raz na moim kanale w składanym przeze mnie zestawie konstrukcja OCZ 120 GB Trion 100. W zupełności wystarczy do tej jednostki i oczywiście dysk WD Blue o pojemności 1 TB na dane. Mamy zasilacz Thermaltake'a, klasyczna konstrukcja Smart SE 530 W i to jest ta z tą podstawową sprawnością 77%, która odpowiada certyfikatowi sprawności na poziomie 80 plus brąz. Mamy napęd optyczny, klasyczna nagrywarka Liteona, cena około 50 paru złotych, żeby Was nie skłamać. O procesorze mówiłem na wstępie, i5 4690, nie podkręcana jeszcze przeze mnie, chłodzona chłodzeniem Be Quiet Pure Rock, doskonale Wam znanym. Do dyspozycji 8 GB pamięci, są to pamięci Goodrama, moi drodzy, w dwóch kościach po 4 GB, taktowanie bazowe 1600 i to są takie Lite DDR3, stosunkowo nowe konstrukcje od Goodrama i dosyć tanie. Jeżeli chodzi o tutaj jeszcze jeden element, który w sumie jest troszeczkę mało widoczny, a który także klient chciał, to jest, moi drodzy, karta Wi-Fi do tego komputera TP-Linka TLWN881ND z dwoma antenami, 3 dB dookólne. No one pozwolą tutaj na komunikację tego komputera oczywiście z siecią bezprzewodową u klienta. Płyta głównej, na której wszystko jest zainstalowane, to też doskonale Wam znana konstrukcja sprawdzona przeze mnie MSI Z97G43, która bez problemu umożliwi oczywiście OC tego procesora. I zostaje nam jeszcze jeden element, czyli karta graficzna MSI Radeon R9 380K w wersji z 4 GB pamięci. Karta chłodzona półpasywnie, backplate, elegancka konstrukcja i przede wszystkim z bardzo dobrym stosunkiem jakości wydajności do ceny. No i moi drodzy, testy już w toku 3D Marka tak naprawdę już skończyłem w tym momencie.
Trwa test Cinebench R15, ja tu już jeden przeprowadziłem, zobaczymy, czy drugi wynik będzie taki sam, bo za pierwszym razem niepodkręcony procesor i5 4390K uzyskał 535 punktów. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda za drugim razem. Bazowe taktowanie 3.5, 4 rdzenie, 4 wątki. Zobaczymy, jak teraz wypadnie. Mam nadzieję, że już żadne aktualizacje w tle nie są pobierane. No tak, dokładnie wypada tak samo, także tutaj różnicy nie ma. Oczywiście można z tego procesora wydusić znacznie więcej, bo jest to jednostka z odblokowanym mnożnikiem. I zobaczmy teraz na wyniki w 3D Marku. Wynik ogólny 7242 punkty, karta graficzna 8700. Jeżeli chodzi o samą wydajność testowanego Radeona, moi drodzy, tak to wygląda na predefiniowanych konfiguracjach, które ten komputer ma. Myślę, że po podkręceniu procesora i po podkręceniu grafiki około 8000 będzie bez problemu osiągane. Mamy tutaj zainstalowany również system operacyjny, jest to Windows 8.1 wersja 64-bitowa. Wejdziemy sobie w mój komputer, zobaczycie. I 8 GB pamięci RAM działających w trybie dwukanałowym, 2 razy po 4 GB. Moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.